Występ aktorski, wspólny śpiew oraz wręczanie prezentów. Właśnie tak wyglądały świerklańskie obchody mikołajkowe na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji. Na mieszkańców czekała kuchnia pani Mikołajkowej oraz warsztaty artystyczne.
Mamy różnych wystawców, nawet dwadzieścia sześć się zgłosiło w tym roku. I miody, i herbaty, i rękodzieło. Nasze koła gospodyń oczywiście uczestniczą w naszej pani kuchni pani Mikołajowej, które degustacje serwują.
Tegoroczny jarmark miał specyficzną formę.
W tym roku specyficzny taki, że zrobiliśmy to po prostu na dworze, bo jest dużo paczek do rozdania i myślę, że jak jest namiot, to jest też inny klimat, nie, tego przedsięwzięcia.
Mieszkańcy byli bardzo zadowoleni z takiej formy świątecznych obchodów.
Bardzo fajny pomysł. Dzieci zadowolone, rodzice mogą pokazać swoje prace też, które tutaj przygotowują. Myślę, że super sprawa.
Najmłodsi chętnie mówili, co otrzymali od Mikołaja.
Kalendarz, chipsy orzeszkowe, Kalendarz adwentowy, grę, e, pierniki i chrupki. Suszone jabłka i batony.
Tego rodzaju obchody to niezwykle sympatyczne, jednoczące lokalną społeczność inicjatywy. Przed zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia Stowarzyszenie Inicjatywa zorganizowało spektakl. Samotni, ale nie sami to tytuł premierowo wystawionej sztuki.
Postanowiliśmy wspólnie z taką grupą aktywnych i seniorów, i rodziców, i dzieci zorganizować spotkanie dla społeczeństwa i przygotowaliśmy specjalny spektakl Samotni, ale nie sami.
Święta to czas spotkań z bliskimi, odpoczynku, ale także refleksji. W Świerklanach poza wystawionym spektaklem podsumowano tegoroczne projekty.
Dzisiejsze spotkanie to też takie podsumowanie dwóch projektów, które realizujemy we współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury i Rekreacji w Świerklanach, Przystanek Teatr i drugi projekt, który jest realizowany od września w tej szkole przy pomocy Fundacji M-Potęga.
Projekt ten to informatyczno-matematyczne działania, które od jakiegoś czasu odbywają się w Szkole Podstawowej numer jeden w Świerklanach. Inicjatywa to stowarzyszenie, które zrzesza rodziców, nauczycieli i przyjaciół świerklańskiej placówki.
Spektakl przygotowało dziesięć osób i to jest taki spektakl międzypokoleniowy. Grają tam nie tylko dzieci z naszego szkolnego teatru, ale i rodzice i dziadkowie.
Wszyscy uczestnicy dobrze się bawili, tworząc coś całkowicie nowego.
Co się to podoba, wie pan, bo to takie wzruszające, bardzo wzruszające, jak to okres przedświąteczny, wiadomo. Jest to, jest to naprawdę, na co warto popatrzeć.
Super, bo to jest jakiś wysiłek od dzieci i to warto doceniać i zobaczyć, nie? A one też Przy okazji się przyzwyczajają do jakiegoś e, takiego publicznego wystąpienia, nabierają odwagi i tak dalej, i tak dalej.
Spektakl z pewnością poruszył serca przybyłych, bo wiadomo, że w ten ważny świąteczny czas nikt nie chce zostać sam.
Możesz mnie nauczyć grać w szachy?
Ależ oczywiście, tylko musisz chcieć.
Projekt e-Aktywni realizowany w Świerklanach zakończył swój pierwszy cykl. Rozpoczęty siódmego grudnia blok tematyczny Moje finanse i transakcje w sieci otworzył przed mieszkańcami nowe internetowe możliwości.
Ja myślę, że cel tego projektu było przede wszystkim, hmm, aby ludzie, którzy są powyżej dwudziestego piątego roku życia, w średnim wieku, czy też seniorzy, złamali wszelkie bariery przed korzystaniem z internetu bądź też jakichkolwiek wykonywanych transakcji w sieci.
Celem projektu było także podniesienie kompetencji cyfrowych niezbędnych do skutecznego korzystania z mediów cyfrowych w celach zawodowych, edukacyjnych i rekreacyjnych dla minimum siedemdziesięciu dwóch mieszkańców gminy Świerklany. Szkolenia dotyczą różnych tematów.
Ten projekt to jeszcze docelowo jest dziewięć grup do zrealizowania. Także ja myślę, gdzieś do maja będziemy bardzo chętnie czekać na inne osoby chętne do skorzystania z tego typu projektów, gdyż tematy są jeszcze różne. Może być i rolnik w sieci, i rodzic w sieci. E, powiedzmy sobie, tak jak tutaj mamy transakcje, mamy różne bilansy, mamy prowadzenie bloga. Także wszystko, co łączy się z szeroko rozumianym internetem.
Sami uczestnicy twierdzą, że zajęcia są ciekawe i wiele ich nauczyły.
Podnoszę swoje kwalifikacje w obsłudze komputera, uczę się, jak obsługiwać konto bankowe. No i dużo się dowiedziałem z sprawy bezpieczeństwa w sieci.
Przede wszystkim pani Julia nas przestrzega, żeby być bardzo ostrożnym w internecie, żeby wszystko czytać ze zrozumieniem parę razy, a później zaakceptować, prawda? Bo to jest ważne. I to trzeba być naprawdę ostrożnym w internecie.
Najważniejsze, aby umieć tę wiedzę wykorzystać w praktyce. Projekt został sfinansowany ze środków Unii Europejskiej i budżetu państwa.
Święta Bożego Narodzenia większość ludzi traktuje jako czas refleksji i zadumy. Natomiast Stowarzyszenie Inicjatywa zorganizowało spektakl Samotni, ale nie sami. Właśnie taki tytuł nosiła premierowo wystawiona sztuka na początku grudnia. Za niedługo będzie można zobaczyć spektakl ponownie.
W najbliższym czasie zapraszam serdecznie dziesiątego stycznia na spektakl Stowarzyszenia Inicjatywa Samotni, ale nie sami. Jest to podsumowanie projektu Przystanek Teatr, który był realizowany w ramach większego projektu Uwolnij Kulturę, na którego K I R pozyskał fundusze z Narodowego Centrum Kultury. Myślę, że wspaniałe wydarzenie. Ja już spektakl widziałam, polecam, naprawdę warto. Wstęp bezpłatny.
Poza spektaklem Gokir w Świerklanach w swojej ofercie posiada również operetkę.
Chciałam już dzisiaj bardzo serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców gminy i nie tylko na operetkową petardę przebojów, czyli największe musicalowe utwory znane z oper takich jak Baron Cygański, Wesoła Wdówka, czy też Upiór w operze. Więcej szczegółów już wkrótce pojawi się na naszej stronie internetowej, na profilu facebookowym oraz na plakatach.
Miasto nie zapomniało również o najmłodszych, którzy za niedługo rozpoczną ferie zimowe.
Zaplanowaliśmy zajęcia ceramiczne, sportowe, wokalne, będą również krawieckie. Zaplanowane zostały również zabawy karnawałowe dla młodszych, przebierana, dla starszych taka dyskoteka.
Wójt gminy Świerklany informuje mieszkańców, którzy zamierzają w dwa tysiące dwudziestym roku przeprowadzić wymianę kotła w budynku mieszkalnym, o konieczności złożenia deklaracji wstępnej w Urzędzie Gminy Świerklany. Termin składania deklaracji mija dwudziestego ósmego lutego bieżącego roku. Formularz deklaracji można pobrać ze strony internetowej w w w kropka świerklany kropka p l, jak również dostępny jest on w Urzędzie Gminy Świerklany. Więcej informacji można uzyskać pod numerami telefonów trzydzieści dwa czterdzieści trzy dwadzieścia siedem pięćset trzynaście oraz czterdzieści trzy dwadzieścia siedem pięćset dziesięć.